Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks Wróżenie Susów. Mamy kolejny program Emergency, czyli Crypto Crew University się pojawił. O, z krótkim odcinkiem 16 minut, także na szybko przetłumaczymy. Bardzo prawdopodobne, że też się pojawi jutro, w środę, tylko tutaj po prostu z zoną, którą widzimy, czyli strefą, w której może warto, nie wiem, czy kupić, czy sprzedać bitcoina. To będzie ciekawe. Zaraz się dowiemy. Nie widziałem tej audycji, także razem sobie przetłumaczymy.
Let's talk about this golden zone. Okay, so what do you
Ok, porozmawiajmy o tej golden zone, czyli o tej złotej strefie.
have in front of you right now is the Gaussian channel,
Mamy tutaj ten Gaussian Channel, o którym opowiadamy też bardzo często.
right? The Gaussian channel, we are on the BLX chart so that we can get a lot of data.
Jesteśmy na wykresie BLX, gdzie mamy bardzo dużo danych
The Gaussian channel, as we've talked about many times, is pretty critical.
i ten kanał jest bardzo krytyczny. Wiele razy o tym mówiliśmy.
It's pretty critical. When we enter the Gaussian channel,
Kiedy wchodzimy w Gaussian Channel
normally we're in the channel or below the channel
i gdy jesteśmy właśnie w tym kanale lub pod nim,
for, on average, 1 year.
przynajmniej przez jeden rok.
Meaning we entered the Gaussian channel over here in August and
Także widzimy, że tutaj w sierpniu 2014 roku weszliśmy z ceną w Gaussian Channel, czyli w to zielone pole, które on tutaj pokazuje,
we stayed in it for over a year,
i zatrzymaliśmy się tam przez ponad rok.
in it or below it.
W nim lub pod nim.
When we go below it, oftentimes it represents a pretty substantial buying opportunity.
Kiedy schodzimy poniżej tego kanału, bardzo często pokazuje nam strefę, można powiedzieć, zakupową, bardzo ciekawą,
We'll call it the golden zone. We'll show it to you from
taką złotą strefą.
a few different charts, but I want to make it really clear what the golden zone is for, what it represents, and more specifically, who it's for, because it
I zaraz opowiemy, czym jest Golden Zone, czyli ta złota strefa, co reprezentuje sobą.
may not be for you.
Może to nie być dla ciebie.
So when you enter what we refer to as the golden zone,
Kiedy wchodzimy właśnie w tą złotą strefę,
it's the channel below the Gaussian channel,
jest to kanał poniżej Gaussian Channel, czyli kanał poniżej Gaussian Canal, tak jak on tutaj pokazuje. Jeżeli wpadamy w strefę, to jest dodatkowy kanał, w którym się znajdujemy.
which means that we've seen some pretty substantial moves to the downside,
Dlatego widzimy bardzo ciekawe ruchy, znaczące niżej z Bitcoinem.
and this is where we generally bottom out
I to jest najczęściej, gdzie mamy tutaj ustaloną najniższą cenę.
historically.
Historycznie.
So in the history of Bitcoin, 9 to 10 years,
Także w historii Bitcoina 9 do 10 lat
we've been in this, quote, golden zone
byliśmy w tej strefie złotej
2 times.
dwa razy.
We've just entered it for a third time.
Właśnie weszliśmy w nią trzeci raz.
Now, if you bought anywhere in this golden zone back
Jeżeli kupiłeś gdziekolwiek w tej strefie
here in 2014, 2015,
w 2014, 2015,
you look like a superhero.
wyglądałeś jak superhero. No, a można sobie wybrać, czy to jest Superman, czy Avengers, czy ktokolwiek inny. A może Batman.
However, this is not for day traders. This is not for swing traders.
Ale to nie jest dla wszystkich. To nie jest dla day traderów, czyli tych, którzy grają codziennie, albo dla swing traderów.
Okay? What I will reference is when you enter a golden zone, does it mean prices can continue down?
I co ja mówię, jeżeli chodzi o tą strefę? Czy jeżeli cena bitcoina wejdzie w tą strefę, czy może kontynuować jeszcze niżej? Absolutnie.
Absolutely, because we've done it every single time we've entered
Zrobiliśmy to za każdym razem.
a golden zone. That's why this is for long-term investors.
Dlatego to jest dla długoterminowych inwestorów. Wiemy wczoraj, że kto tutaj to był? Bob Loukas zakupił 5,6 bitcoina w tej strefie. Jestem ciekaw, czy będzie to dla niego na plus, czy na minus, jak myślicie? Ale widzicie, że historycznie to jest taka złota strefa zdaniem Crypto Crew University.
If you want to be in crypto for the next 5 to 10 years and
Jeżeli chcecie być w krypto przez kolejne 5 do 10 lat
you're looking for pretty solid buying opportunities, this
i patrzycie na solidną, można powiedzieć, strefę zakupową,
is not financial advice. I'm not your financial advisor. This is
Pamiętajcie, że nie jestem waszym finansowym doradcą.
just common sense.
To jest tylko zdrowy rozsądek.
These opportunities right now are pretty good in the big picture. Now,
I ta szansa jest świetna w takim większym wymiarze.
you may say, well, Steve, this is a different situation.
Ale możesz powiedzieć, Steve, to jest przecież inna sytuacja.
And I'll agree, it is a different situation.
I zgodzę się z tobą. Tak, jesteśmy w innej sytuacji.
However, we can only base the buying and selling on the facts and the charts and not
Ale wiecie, jak ja działam. Działam tylko na faktach, które pojawiają się na wykresie.
anything on the outside.
Nie patrzę na to, co się dzieje poza nim.
There's a lot of blood in the streets.
Mamy bardzo dużo krwi na ulicy, bardzo dużo strachu,
There's a lot of fear. There's a lot of panic.
bardzo dużo paniki.
And at those moments where it feels the most stress and the strongest sense to sell is
I w tych momentach, kiedy mamy najmocniejszy sens taki, czy sygnał do sprzedaży,
oftentimes one of the historic times to buy.
bardzo często jest to historyczny moment zakupowy.
And you can ask yourself, because you probably were in crypto around this time,
Także możesz zapytać siebie, pewnie byłeś w krypto w owym czasie,
it felt stressful, it felt
wtedy kiedy byliśmy w granicach pewnie tutaj 3000, wiemy, że to był stres dla wszystkich.
overwhelming. But that was a pretty incredible time to buy.
Ale to był też świetny czas na zakupy.
There's always going to be some outside factors
Oczywiście, zawsze będziemy mieć jakieś rzeczy, które się zdarzają poza wykresem,
and things like the halvening and all these different factors
czyli halving. To jest o tym, co mówiłem chyba wczoraj, o tych czterech rakietach, które wyskoczyły tutaj w kierunku posiadaczy Bitcoina. On tego nie widzi. On tylko tu patrzy na to, co się dzieje na wykresie.
coming in that if you avoid all of that noise
Także jeżeli pozwolicie sobie na odsunięcie tego całego hałasu
and just focus on a scientific approach
i tylko skupicie się na naukowym podejściu
and only the facts and the charts,
i tylko faktach na wykresie,
it will often lead you in the right direction,
najczęściej pozwoli ci to na pójście w dobrym kierunku.
but you will always be on the other side of the fence
Ale zawsze będziesz niestety po drugiej stronie płotu.
where we like to be. So the golden zone is this zone below.
Także Golden Zone to jest ta zona poniżej tego właśnie całego tutaj widzicie Gaussian Channel.
the Gaussian channel. We didn't enter it back here in 2011
W 2011 nie weszliśmy właśnie w tą strefę zakupową.
or 2010.
W 2010 też.
We entered the Gaussian channel, but not below,
Oczywiście weszliśmy w sam kanał, ale nie poniżej.
right? Not below. This is the channel where we were in below, showing a substantial fall of
I teraz jesteśmy właśnie w takim poniżej wymiarze, czyli w strefie, poniżej Gaussian Channel,
very large correction.
gdzie zdarzają się bardzo duże korekty, albo jesteśmy w nich po dużych korektach.
Same with here. Now we're going to show it to you from a few different angles, but let's just take a quick look that we've just fallen into it. Again, somebody will say, oh my God, Steve said we entered the golden zone, but tomorrow prices went down.
I ktoś może powiedzieć, o, Steve mówi, że weszliśmy w Golden Zone, czyli w tą strefę, ale dzień później ceny jeszcze spadły.
This is not for tomorrow. It's
To nie jest na jutro.
not for next week.
To nie jest na za tydzień.
If you have the mindset that this means buy for tomorrow,
Jeżeli masz podejście takie właśnie, że to jest tylko zakup na jutro,
buy for next week, make quick cash, you've completely missed the boat on
na przyszły tydzień, żeby zarobić szybkie pieniądze, tak naprawdę nie rozumiesz tu, o czym mówię, albo no, ten statek dla ciebie już odpłynął.
exactly what this stands for. This is for long-term investors,
To są dla długoterminowych inwestorów.
not day traders,
Nie dla day traderów, nie dla swing traderów.
not swing traders. This is an historical opportunity for buying
To jest po prostu historyczna szansa zakupowa.
anywhere in the zone. Even if prices
Obojętnie gdzie w tej strefie.
did go down, if you bought anywhere in the zone,
Także gdziekolwiek te ceny poszły, jeżeli kupiłeś gdziekolwiek w tej strefie,
this was a pretty substantial play
to jest na pewno ciekawe zagranie z twojej strony.
on your part. Now, let's partner that with the RSI. And
Zobaczmy, co się dzieje też w RSI.
again, this is on a weekly chart.
To jest też na tygodniowym wykresie.
When the RSI goes below
Także kiedy RSI idzie poniżej
our white level down here
białego teraz poziomu, ten na 33
and is in a golden zone,
i jest w golden zone, czyli w tej strefie,
it represents a pretty substantial time.
pokazuje nam bardzo ciekawy czas.
Now let's just take a quick look at this white line is at 35
Także ta biała linia jest na 35 na tygodniowym.
on the weekly. For the RSI, we historically have gone Through this level
I historycznie przeszliśmy przez ten poziom
only a few times in history,
tylko parę razy w historii.
meaning it was really, really oversold.
Czyli oznaczało to, że było naprawdę, naprawdę wyprzedane. Tutaj bitcoiny były.
Everybody was selling, the herd was selling,
Każdy sprzedawał, tłum też sprzedawał.
and there was panic.
I każdy panikował.
If you go back in time and watch any videos from this time, there
I jeżeli byś się cofnął w tym czasie i obejrzał każde wideo w tych czasach, które tutaj pokazywałem,
was a lot of panic and a tremendous amount
było wtedy bardzo dużo paniki.
of fear, but it represented the best opportunities.
Ale reprezentuje to najlepszą szansę na zdrowe pewnie kupno bitcoina.
The best opportunities. Back here, we weren't below the Gaussian channel. We came close, we weren't below. Here we were, and here we were, and we've just
I widzicie, że tutaj byliśmy poniżej kanału, tutaj też byliśmy poniżej kanału, teraz właśnie weszliśmy, też jesteśmy poniżej kanału. Tutaj w tym pierwszym przypadku nie.
peeked our head below. Now, what I will say is, I just want to say to the community, thank you for letting me make the kind of videos I like to make that are really always on the other side of the fence and
I chciałem podziękować społeczności, gdzie mogę zrobić też wideo, które pokazuje z każdej strony płotu
not popular belief
i nie te popularne wierzenia,
and sometimes maybe a little crazy.
czasami troszeczkę szalone,
But I just want to say thank you.
ale chcę tylko powiedzieć dziękuję.
I just want to say thank you for showing me support and
Dzięki za pokazanie wsparcia.
letting me be me. And it brings us to this chart.
I przechodzimy teraz na ten wykres.
And this probably looks familiar to you.
To wygląda też bardzo, no, podobnie, czyli znajomo dla Ciebie.
And again, this is a video where the community let me be me.
To jest wideo, gdzie społeczność pozwoliła mi być sobą 27 listopada 2019 roku.
We made this almost 4 months ago. Just take a quick
I posłuchajmy, 4 miesiące temu.
listen. There's two levels that will save us. Number one,
To są dwa poziomy, które nas oszczędzą.
6.4K.
Pierwszym to jest 6400.
If we can hold this
Jeżeli możemy utrzymać właśnie te 6400
over the next couple months,
przez kolejne 2 miesiące,
things are looking pretty good.
rzeczy będą wyglądały naprawdę świetnie.
The next level to watch, if we break 6.4,
Następnym poziomem, na który powinniśmy się skupić, jeżeli przejdziemy ten 6400 w dołem,
there's one level that will very likely go directly to.
To jest kolejny poziom, na który najprawdopodobniej tutaj zejdziemy.
And that's the bodies of 2018 and
To są korpusy, doły świec z 2017 i 2018 roku.
2019. The bodies on the downside tell
Czyli tutaj mamy 12-miesięczne świece, dolne korpusy mówią nam, gdzie ta cena może zejść.
a distinct story, and that's that 3005,
I dlatego mamy tutaj 3500, 3700 w tym właśnie poziomie.
3007 area.
Troszeczkę cicho ma nagrane, także dlatego słyszycie bardzo cicho.
So just
Albo cicho puści po prostu.
thank you to the community for letting me make videos like this
Także dziękuję mojej społeczności za to, że mogę robić takie wideo.
that might get people very anxious, but we ended up coming down
Ale widzimy, że doszliśmy do tego poziomu.
to exactly the bodies of those two candles
Dokładnie do korpusów świec dolnych części ich z tą ceną Bitcoina.
because we took 5 steps back
Dlatego, że spojrzeliśmy na to z wyższej perspektywy
and we only looked at the charts
i tylko patrzymy na wykres.
and we avoided all the news and we just looked
I nie interesują nas do tego żadne newsy i jakieś fakty oprócz te, które pojawiają się na wykresie.
at the facts. So thank you to the community. I do want to show you from one other angle. This is another golden zone angle where you can pull it up on your chart and you
I mamy jeszcze jeden tutaj sposób przekazania Wam złotej strefy.
can 21 month moving
To jest 21-miesięczna średnia krocząca.
average. Anytime we've been below
Za każdym razem, kiedy jesteśmy poniżej niej,
the 21 month, it's represented a golden zone.
reprezentuje to też złotą strefę.
And again, with the 21 month, we can't go all the way back here,
Także z 21-miesięczną nie możemy iść do samego początku oczywiście,
but we can use logic to say that these one or
ale możemy użyć logiki, że te dwie świece w 2011 też reprezentowały tą złotą strefę.
two candles were below it way back here in 2011. You can see that we've entered the golden zone here back in October 2014 and
Tak samo weszliśmy w tą strefę w 2014,
got out of it in October
wyszliśmy w 2015 w październiku,
2015, 1 year
czyli byliśmy w niej też rok.
in the golden zone. Again, does the golden zone mean prices can't go down
Czy ta złota strefa mówi nam o tym, że cena może iść jeszcze niżej?
further? Absolutely not. That's completely the point.
Nie. To nie jest ten punkt, w który mówi nam, że nie może spaść.
But again, this is good news
Ale to jest dobry news dla
in a really hard time. All right?
ciężkich czasów.
This is good news in a really hard time. Historically, these are great opportunities.
Historycznie to są ciekawe szanse.
And again, we entered the golden zone here, and this was a different situation.
I było to, albo był to inny scenariusz.
We had that 20K top. We came all the way down
Tutaj w 2019 roku mieliśmy 20 tysięcy dolarów all time high.
to the 200-week moving average,
Spadliśmy do 200-tygodniowej średniej kroczącej
and we didn't form the correct market structure. We went on a
i nie utworzyliśmy dobrej struktury, która nas by tutaj poprowadziła
major move to the upside. This was
dalej, czyli takiej zdrowej struktury,
pretty substantial.
która nas poprowadziła do 14 tysięcy.
This was very substantial, and everybody got very excited.
I każdy wtedy się podekscytował.
And we tried to keep everybody level-headed.
I próbowaliśmy każdego trzymać w fasonie, czy na poziomie.
That's what we try to do on this channel. Make
Zawsze tutaj próbujemy to zrobić na tym kanale.
sure you subscribe, make sure you hit the thumbs up,
I mam nadzieję, że zasubskrybowałeś i dałeś nam łapę w górę.
and show some support. We're
I dałeś nam też troszeczkę supportu.
always keeping you level-headed and the
Dlatego zawsze powinieneś trzymać poziom.
people to the right of you and to the left of you. And we did so with this move too, because it didn't follow protocol.
I widzimy, że tutaj nie podążaliśmy za protokołem
This was very different than what we've seen and how we've reacted before
i że to było zupełnie inne do tego, jaka nasza reakcja tutaj występowała wcześniej.
coming out of a bear market. So we warned everybody
Dlatego ostrzegliśmy każdego
with this video. And again,
w tym wideo też 10 lipca 2019 roku.
just thank you for letting me make the type of videos I
I jeszcze raz dziękuję za to, że mogę porobić takie wideo, jakie chcę.
like to make and showing support. We
I pokazać Wam wsparcie.
made this video warning the Bitcoin bull run will be much shorter than you think. We
I wtedy mówiliśmy o tym, że Bitcoin Bull Run będzie dużo krótszy niż Wam się zdaje, czyli ta bessa.
made this video on July
Gdzie zrobiliśmy ten film? 10 lipca.
10th. <clears throat> 9 months ago.
9 miesięcy temu.
We made this video 9 months ago when the price was just about 13,000.
Gdzie cena bitcoina była w granicach 13 tysięcy dolarów.
And we're down 69%
I właśnie od tego momentu już jesteśmy 69% w dół.
from that video. So just always look at the facts on the charts.
Także zawsze patrzymy na fakty na wykresie.
It's really easy to get attached to the emotion. Oh
Bardzo szybko wchodzimy w nasze emocje i przyklejamy się do nich.
my God, Bitcoin's going to the moon, and really jump on that wagon of going to the moon
I mówimy o tym, że Bitcoin idzie to the moon.
and hype, hype, hype.
I cały czas hypujemy te emocje.
Emotion is a money killer.
Pamiętajcie, że emocje są niestety killerem naszych pieniędzy.
Always stay level-headed. Always look at the facts
Zawsze trzymamy fason i patrzymy na fakty.
in the charts. Always the facts in the charts. I
Zawsze te fakty na wykresie nam coś podpowiedzą.
want you to really always focus on that. That will lead you in the right direction.
I to cię poprowadzi w odpowiednim kierunku. Także mamy to. Od razu po wstaniu bez naprawdę kawy ani herbaty, aż mi głos tutaj siada. Więc idziemy sobie teraz herbatę wypić. Dajcie znać, co myślicie na temat Crypto Crew University. Widzimy, że na biało-żółto, także nie możemy zdecydować się, co tutaj nam dzisiaj chce dokładnie przepowiedzieć. Ale kolejne wideo jest naprawdę ciekawe. Życzę Wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.